Siema, siema, witam na kanale J B L piętnaście. Jak mówiłem na tamtym odcinku, o zasubskrybowanie kanału CIEĆ M M A. Jak już zasubskrybujecie ten kanał, to proszę o zostaw subskrypcję na kanale J B L piętnaście, bo za dwieście osiemdziesiąt subskrypcji pokazuję twarz. I jeszcze, jakbyś padł, to też zasubskrybuj kanał Hej Byly pięćdziesiąt cztery, a nic to cię nie będzie kosztować. Zalajkuj ten, ten film. Yy, napisz byle jaki komentarz. No i co? No i to już by było na tyle. Ja się z wami już będę żegnał. Subskrybujcie, lajkujcie kanał J B L piętnaście, subskrybujcie kanał CIEĆ M M A i subskrybujcie kanał Hej Byly pięćdziesiąt cztery i to cię nic nie będzie kosztować. Ja się z wami żegnam. Siemka.